Turcja to niezwykle różnorodny kraj, co pozwala nam na organizowanie urozmaiconych wycieczek. Piękne widoki można podziwiać już zza szyb naszych autokarów, a niektóre z nich, tak jak w przypadku tej wycieczki, dosłownie zapierają dech w piersiach. To, że Green Canyon jest piękny o każdej porze roku, to już wiemy. To, że jest piękny za dnia również, ale czy jest piękny również w nocy, wieczorem, przy zachodzie słońca? Sprawdzamy to specjalnie dla Was na naszej najnowszej wycieczce Green Canyon Sunset. Już podpływa nasz katamaran, do którego za chwilkę będziemy wsiadać i udajemy się w nasz popołudniowy, piękny Sunset Race. I przy zachodzącym słońcu jesteśmy już na przerwie, gdzie jedni oddają się przyjemności kąpieli w Zielonym Kanionie, a inni próbują swoich sił łowiąc ryby. Czyli jak zwykle dla każdego coś innego. Czy Zielony Kanion pięknie wygląda po południu i wieczorem? Zdecydowanie tak. Jakie są plusy takiej popołudniowej wycieczki? To, że nie ma już takich upałów, że Zielony Kanion nadal jest zielony, bo nadal przepięknie na nim pracuje słońce, bo to nie tylko drzewa gwarunkują to, że Zielony Kanion nazywa się zielony, ale właśnie ten przecudny kolor wody. Więc jak najbardziej polecamy tą wycieczkę. Widoki są nieziemskie, a przy zachodzącym słońcu skały Zielonego Kanionu robią przepiękne wrażenie.
Zielony Kanion Sunset to zdecydowanie wycieczka w wersji light dla każdego, z pięknymi widokami i bez upałów. Polecamy ją serdecznie i zapraszamy do rezerwacji przez naszą stronę.